Przedstaw się, powiedz, co trenujesz i jak długo.
Witam, nazywam się Mamczarz Łukasz, trenuję lekką atletykę od dwunastu lat.
dwanaście lat. Co spowodowało, że dwanaście lat temu powiedziałeś, wstałeś rano, mówię, będę trenować lekkoatletykę?
No to nie było tak do końca, że sobie wstałem i tak zdecydowałem. Generalnie tak chciał los, że moja droga potoczyła się w stronę lekkiej atletyki, ale w tym na pewno pomógł mi mój pierwszy trener Zbigniew Lewkowicz, który zaproponował to, znalazł mnie, zapoczątkował całą tą moją karierę.
Opowiesz trochę o systemie treningów, jak wygląda, ile trenujesz, no bo to już jest ładnych parę lat trenowania.
Tak, ja przed wypadkiem, tylko przypomnę, sześć lat grałem w siatkówkę, więc jakiś sport, rywalizacja były blisko mnie, wiedziałem, na czym polega tak naprawdę ciężki wysiłek, ciężka praca. Po wypadku troszeczkę musiałem, potrzebowałem czas, czasu, żeby się odnaleźć w tym nowym świecie, bo tak naprawdę to był nowy świat. Trenowanie bez jednej nogi było bardzo ciężkie. Przez siedem lat trenowałem tylko i wyłącznie o kulach i bez protezy sportowej. Nie było łatwe, ale tak naprawdę nie jestem człowiekiem, który się nie poddaje, brnie do przodu, daje z siebie wszystko.
Czy jakbyś miał porównać, nie wiem, czy jest w ogóle możliwość porównania, ym, trenowanie sportów paraolimpijskich, mówisz po wypadku, jest w tym o wiele więcej wyrzeczeń, o wiele więcej trudności niż, mówisz, grałeś w siatkówkę.
No i tak, znaczy to nie do końca, to jest troszeczkę inaczej. Ten sport rządzi się swoimi prawami. Tutaj każdą dysfunkcję zawodnika trzeba dopasować do y, typowej jednostki, danej jednostki treningowej, y, która jest tak samo, tak samo ciężkie to wysiłek jak u osób pełnosprawnych, więc to jest ta, taka sama praca i różni się tylko intensywnością.
Yy, właśnie, a jak często, jak, jak wiele trenujesz?
No, bo są to dwie jednostki treningowe dziennie, więc przez czternaście dni jest około trzydzieści jednostek treningowych, plus odnowa biologiczna. Jak dobrze wiemy, odnowa biologiczna jest tak samo również jednostką treningową.
Trenujesz już rzeczywiście ładnych parę lat, jak powiedziałeś. Jesteś też utytułowanym sportowcem. Powiedz, czy masz jakiś taki swój start, który wspominasz najlepiej, najmilej i może jaki to jest start i dlaczego?
Bardzo fajnie zaczęłaś, czy sobie przypominam. Generalnie wiem, który to, ale nie przypominam, nie przypominam sobie, co się tam działo. Są to Igrzyska Paralimpijskie, moje pierwsze w życiu. Ja tylko tak przypomnę, w dwa tysiące ósmym roku oglądałem Igrzyska Olimpijskie w telewizji z całą rodziną i ja sobie tak do siebie powiedziałem po cichu, że kiedyś chciałbym wystąpić na takich igrzyskach. I uwierzcie mi, cztery lata później wystąpiłem na takich igrzyskach i zdobyłem medal olimpijski. I wracając do tematu, yy, czy pamiętam? Generalnie pamiętam urywki, bo nie pamiętam połowy mojego konkursu. Stres mnie sparaliżował totalnie. Tłum ludzi, osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Pierwszy raz w życiu widziałem taką widownię, takie, takich wiernych tak naprawdę kibiców, którzy cieszą się tym, co robisz.
Wczuwałem się w to, w to, w to, co robimy. Było ciężko. Przypominam sobie samą końcówkę, gdzie pokonałem poprzeczkę. Przypomnę tylko, że pierwszą wysokość pokonałem w trzeciej próbie, w ostatniej próbie i ostatnią wysokość, która da mi medal, również pokonałem w trzeciej próbie, więc stres był od samego początku do samego końca.
To w ogóle niezwykłe, co powiedziałeś, że siedziałeś, oglądałeś w telewizji, cztery lata później byłeś na, na Igrzyskach Paralimpijskich. I jak to się robi w cztery lata, żeby dojść do takiej formy i po prostu zakwalifikować się na igrzyska i, i po prostu być i jeszcze dobrze wystartować?
Bardzo łatwe, za, zarazem bardzo trudne pytanie. Jak wspominałem, ja grałem w siatkówkę, więc ta skoczność, ta taka dynamika, ta elastyczność ciała była tak naprawdę cały czas ze mną i łatwo było mi po wypadku wejść w jednostki treningowe. Nie było to coś bardzo ciężkiego. Ja szybko, bardzo szybko przeszedłem okres rehabilitacji i ja już mając w lipcu wypadek, <clears throat> w styczniu zdobyłem swój pierwszy medal na Mistrzostwa Polski halowych, więc to tak naprawdę szybki etap był, gdzie jeszcze miałem rękę złamaną, nie było łatwo, ale mówię, twardy charakter, silna siła woli i, i poszliśmy do przodu. Trzy lata, tak, trzy lata, yy, przepraszam, dwa lata ciężkich treningów yy, dały szybkie efekty. Ja w ciągu roku robiłem progres około dwudziestu centymetrów, było to bardzo dużo. Miesiąc przed samymi igrzyskami poprawiłem rekord Europy o siedem centymetrów, skacząc metr osiemdziesiąt dwa, był to najlepszy rekord wtedy, w tamtym roku. Na świecie byłem faworytem, ale jak wspominałem, troszeczkę stres mnie zjadł i dlatego dał to brązowy medal. Brązowy medal wrócę dlatego, że pokonałem poprzeczkę za trzecim razem, bo nikt nie skoczył na igrzyskach więcej niż ja, ale moi rywale skoczyli to w poprzednich próbach.
Czy potrzebujesz jakiegoś specjalnego sposobu motywacji?
Każdy na swój sposób jakoś się motywuje. Moją motywacją jest rodzina, która we mnie wierzy. Ja robię to dla swojej córki, dla swojej kobiety. Chcę, żeby i rodzice przede wszystkim, chcę, żeby byli ze mnie dumni. Ja co miałem osiągnąć, osiągnąłem. Jestem medalistą Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata i medalistą Igrzysk Olimpijskich. Ja jestem spełnionym człowiekiem. Robię teraz to dla przyjemności i dla siebie, i dla rodziny.
Właśnie, Igrzyska Olimpijskie. Co czujesz, kiedy jedziesz kolejny raz na, na, na taką imprezę?
Tak, są to moje trzecie igrzyska. Igrzyska są to zawody rangi światowej, które każdy sportowiec trenuje tylko pod te, pod te y, zawody. Niektórzy poświęcają całe życie pod jeden start. To są moje trzecie igrzyska. Kolejna próba zdobycia medalu. Na szczęście już zdobyłem ten wymarzony medal, więc ta presja nie jest aż tak, aż tak wielka jak dla osób, które nie mają jeszcze tego medalu. Powiem tak, nie uda się na igrzyskach, trudno, robiłem co mogłem, nie będzie tej presji, że coś muszę. Ja robię to dla siebie i dla rodziny.
A czym w ogóle dla ciebie jako sportowca jest start w igrzyskach? Co to znaczy?
Jak już mówiłem, jest to najważniejsza impreza. Ja poświęciłem wszystko tak naprawdę. Od, od Igrzysk Paralimpijskich w Rio poświęciłem wszyściutko. Zmieniłem trenera, zmieniłem trap szkole, sztab szkoleniowy, zmieniłem technikę skoku. Generalnie wszystko zrobiłem pod te igrzyska. Szkoda tylko, że nie odbyły się w tamtym roku, bo byłem w fenomenalnej formie. Większe szanse miałem na pewno na medal niż w tym roku, bo kłopoty zdrowotne niestety. Nie jestem najmłodszy, jak wspominałem, dwanaście lat skaczę na jednej nodze plus sześć lat w siatkówkę, osiemnaście lat sportu, mam już trzydzieści dwa lata, trzydzieści trzy, przepraszam, więc nie jest łatwo.
Czy masz jakieś pasje pozasportowe? To trudne pytanie. Wiem, że pewnie sport jakby zajmuje absolutnie trzy czwarte, jeśli nie sto procent waszego czasu, ale czy jest coś, co, co zajmuje twoją głowę gdzieś tam w takim chwili wolnego?
No udaje, na szczęście udaje nam się znaleźć chwilę wolnego. Oczywiście sport to jest hobby, przede wszystkim praca, z której y, żyję, ale w międzyczasie bardzo lubię wędkarstwo i motoryzację. Mimo wypadku na motocyklu dalej uwielbiam motoryzację, motory, kłady. Nawet mam swój warsztat samochodowy, taki malutki swój oczywiście, swój kącik, gdzie lubię sobie podubać śrubokrętem i kluczem.
Czyli jakbym gdzieś w Polsce doznała jakiejś awarii, to mogę się do ciebie zgłosić.
Jak najbardziej zapraszam na jakieś szybkie naprawy.
<laughs> Świetnie. Um, powiedz nam, jak wykorzystujesz wsparcie z programu P F N Team sto od Polskiej Fundacji Narodowej?
Tak naprawdę dzięki tej fundacji mogę lecieć na te igrzyska. Mam pewne zakwaterowanie, wygodne zakwaterowanie, zakwaterowanie, bo nie mam swojego mieszkania. Nie miałbym gdzie mieszkać, gdyby nie fundacja Team sto. Wynajmuję mieszkanie, gdzie nie, gdzie nie pokonuję żadnego schodka. Wiadomo, w mojej dys-, dysfunkcji, przy amputacji nogi każdy krok pokonywany po schodach jest to ciężkie. Mam komfort mieszkaniowy, treningowy, przy dojazdach na treningi nie martwię się tak naprawdę niczym. Niczym. Jedyny kierunek to jest pojechanie na trening i zrobienie ciężkiej pracy.
Jakieś marzenia?
No na pewno takim malutkim marzeniem, bo ja już główne marzenia mam. Mam wspaniałą córkę, wspaniałą kobietę, mam swoją rodzinę, mam medale. Teraz moim marzeniem to jest oczywiście wybudowanie pięknego domu dla mojej rodziny, a przy okazji zdobycie medalu olimpijskiego kolejnego.
To tak. Jeśli chodzi o budowę domu, mam parę telefonów, mogę podać i to się spełni szybciej.
Bardzo się przydadzą.
<laughs> A jeśli chodzi o, o Igrzyska Paralimpijskie, to tego ci życzymy. Czego jeszcze możemy życzyć przed startami?
Zdrowia, zdrowia, aby zdrowie było. Jeżeli będzie zdrowie, to ja zrobię swoje.
To zdrowia, spokojnej głowy i tego, żeby cię trema już więcej nie zżerała.
Na szczęście nauczyłem się z tym walczyć. Długie rozmowy z psychologiem sportowym nauczyły mnie i tak naprawdę teraz ten stres mnie motywuje, niż mi bardziej przeszkadza.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję. P F N Team sto. Wspieramy zwycięzców. Mamczarz Łukasz. Pamiętajcie, orzełek na piersi jest ten sam, walka jest ta sama, walczymy do końca. Dzięki.